Elos, teraz pokażę wam, jak zrobić na przykład y, z zbroi z czarnej stali dla woja zbroję, y, zbroję hwang lub możemy inaczej. Wchodzimy w tabelę M T dwa Player Item Proto. Przez ten czas już znajdę zbroję z czarnej stali. O, jest, dla wojownika jeden jeden dwa dziewięć dziewięć. Dobra, wchodzę. Będziemy mieli taką tabelę. Y, Pamiętajcie jeszcze, że item proto ma kilka stron. Bronie są na pierwszej, zbroje są na drugiej. Dobrze. Szukamy kontrol F jeden jeden dwa dziewięć dziewięć. Klikamy jeszcze raz Enter. I tu mamy zbroja z czarnej stali plus dziewięć. I teraz wchodzimy w tabelę Refined y, W N U M i Refine, Refine Set. Dobra. I teraz mm, co ma, jaka zbroja ma się zrobić z naszej czarnej stali, jeżeli ją ulepszymy na plus dziesięć? W moim przypadku dam o zbroję hwang jeden jeden dwa dziewięć siedem jeden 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 dziewięć siedem jeden siedem jeden i tu musimy obok napisać pięćset jeden. Zawsze musi być pięćset jeden. Dobrze, i wtedy haczyk. No, zlagowało. Dobrze. Tak samo możemy na przykład z mnisiej zbroi płytowej. O. Yy, mnisia jeden jeden dwa zero dziewięć jeden dwa zero dziewięć. Jeszcze raz. Z mnisiej zbroi płytowej co ma powstać na plus dziesięć, dziewięć. Co ma powstać, jak będzie na plus dziesięć? No to damy na to, nie wiem, zbroję wojownik, inteligencja, mm, słaba zbroja, wroga, wrogi mur, inteligencja, wroga wytrzymałość, albo y, ciągliwość, czyli jeden jeden trzy zero jeden, jeden jeden trzy zero jeden i tu jak zwykle pięćset zero jeden. Będzie działać, więc zapraszam do subskrypcji, oceniania mojego profilu, komentowania. Pozdrawiam, Fire Attack Fall. Do zobaczenia.